Dzień dobry, witam Państwa w tym cudownym dniu. Pójdziemy teraz zobaczyć, czy możemy zrobić coś z naszym pociągiem, który nareszcie po tylu odcinkach udało nam się zaciągnąć w miejsce przeznaczenia. Jeszcze raz sobie podejrzymy te zniszczone budynki.
Kate Walker, słucham.
Tu profesor Pons. Zaraz rozpoczynam swój wykład o Jukolach. Proszę się pośpieszyć.
Postaram się.
Doskonale. Czekamy w głównej sali wykładowej. Do zobaczenia.
Okej, ekstra. Teraz idziemy na wykład. Teoretycznie możemy najpierw załatwić nasze sprawy z pociągiem, ale nie uważam, żeby to był najmądrzejszy pomysł. To znaczy się, i tak musimy pójść koniecznie na ten wykład, bo będzie więcej łażenia w tej z powrotem i tyle. Okej, idziemy dalej. Jak to teraz pusto wygląda bez naszego pociągu? Jak to już jesteśmy, to zagadajmy do niego ostatni raz.
Przepraszam.
Czym
Dobrze, uporządkujmy wszystko. Mój pociąg opuścił stację, więc nie zakłóca już pańskiego spokoju i ciszy. Mam nadzieję, że nic nie zostało zniszczone.
Pociąg i stacja są stworzone dla siebie, panienko.
Teraz tak mówisz.
Ale chodzi mi o... Myślałam, że straszył ptaki.
Niech pomyślę. Uważam, że mimo wszystko była to dla nich jakaś rozrywka.
Teraz to mówisz.
Nie będę już...
Witam.
Najpierw się staram... Najpierw mi gadają, że źle, że muszę opuścić to miejsce jak najszybciej. A teraz nie było wcale aż tak źle. Ach. Spodziewałbym się tego po tobie. Schiz, zapis. Okej.
Prześlicznie gra ta estrada, co nie? Warto było to naprawić. No i dostaliśmy za to stówę. Okej. Na wykład musimy iść w tę stronę. Jeszcze tutaj nigdy nie byliśmy, nie było potrzeby, nie ma tam nic do oglądania, szczególnie z wyjątkiem jednego śpiącego studenta, który się w ogóle nie rusza. Mam wątpliwości, czy on w ogóle żyje. Ale cóż.
O, jest pani, to dobrze. Proszę zająć miejsce.
O, ten
Nie mogę się doczekać rozpoczęcia.
w lewym rogu przy projektorze. A jednak żyje. Nie wiedziałem. Nie, to nie jest projektor. Ten, co z lewej strony siedzi. Ale dużo tych studentów?
Młodzi przyjaciele, bardzo niezwykłe odkrycie, niewyobrażalne jeszcze parę godzin temu, przypadło mi w udziale. Pozwoli ono na ukończenie moich badań nad tajemniczym ludem Jukoli. Światło, proszę! Niewiele wiemy o Jukolach, ludziach żyjących na dalekiej północy. Żyją bardzo, bardzo daleko, na zamarzniętych granicach Syberii. Odległość ta, jak również niekorzystne dla ludzi warunki klimatyczne, ograniczyły liczebność ich populacji i zachowały ich poza zasięgiem świata nauki. Tych kilka przeźroczy jest ściśle mówiąc jedyną dokumentacją na ich temat, jaką dysponujemy. Rosyjski badacz wykonał te rysunki i zebrał fotografie około 100 lat temu. Dziś to, co wiemy o Jukolach i ich kulturze, zawdzięczamy właśnie jemu. Wiemy, że pochodzenie Jukoli należy datować na ostatnią epokę lodowcową. Ciekawostką jest dowód ich obecności w zachodniej Europie, a dokładnie w prehistorycznych jaskiniach w sercu Alp. Ludzie ci, jak się wydaje, podjęli długą wędrówkę przez setki lat w kierunku dalekiej północy naszego globu. Powody tej migracji były zależne od roli mamuta w ich rzemiośle, handlu i kulturze. Używali ich w transporcie oraz jako zwierząt pociągowych. Mamuty dawały im mięso, skóry, tłuszcz oraz kości. Człowiek i zwierzę żyli bez wątpienia w symbiozie. Mamuty zaczęły stopniowo opuszczać region z powodu zmian warunków klimatycznych, a Jukole podążyli za nimi na północ, na krańce Syberii. Prehistoryczne malowidła jaskiniowe zidentyfikowane jako dzieło Jukoli przede wszystkim przywiodły mi na myśl niezwykłą hipotezę. Jukole zdołali oswoić mamuty. Są oni według naszej wiedzy jedynym prehistorycznym ludem przedstawiającym człowieka dosiadającego mamuta.
Obecnie, dzięki tej oryginalnej figurce mamuta, którą zidentyfikowałem jako przedmiot pochodzący z neolitu, możemy potwierdzić tę hipotezę. Przodkowie Jukoli potrafili poskromić mamuty. Prehistoryczny człowiek nie używał wyobraźni. Malował to, co widział. Sceny ze swego życia. Ten dobrze znany obiekt codziennego użytku jest w istocie dziecięcą zabawką. Jak widzieliśmy, istnienie Jukoli było nierozłącznie związane z istnieniem mamutów. Używali ich skór jako ubrań i do budowania dachów oraz ścian swych domostw. Używali ich kłów, by wspierać swe domy lub jako broni, narzędzi i biżuterii. Ciekawym faktem jest to, że zniknięcie mamutów 12 tysięcy lat temu nie miało natychmiastowego wpływu na tryb życia Jukoli. Wygląda na to, że dużo później ludzie nadal utrzymywali swój związek z mamutem na przestrzeni wieków. Niewiarygodne wydawać się może, że Jukole aż do początków naszego wieku żywili się mięsem mamutów. Używali ich skór jako ubrań i schronienia. Ich rzemiosło oparte na kości mamuta wciąż się rozwija. Wydaje się, że w celu zachowania obyczajów swych przodków Jukole nauczyli się wykorzystywać ogromną liczbę zamarzniętych mamutów, które doskonale zachowały się w lodach syberyjskiej tundry. Byli oni zdolni przetrwać, korzystając głównie z tych ogromnych zapasów przez niemal 3000 lat. Wytłumaczenie to, mimo swego prawdopodobieństwa, okazuje się niewystarczające dla społeczności naukowej, która, przyznaje, jest tą sprawą wielce zakłopotana. Z braku akceptowalnych dowodów naukowych musimy opierać się na artefaktach jukolskich szamanów. Wydział Badań, który mam honor reprezentować, nie daje wiary mitom i legendom rozpowszechnianym przez tych szarlatanów. Ich opowieści musimy oceniać zgodnie z ich prawdziwą wartością zwykłych opowieści powstałych podczas długiej syberyjskiej zimy. Legenda syberyjskiej lodowej arki jest tu doskonałym przykładem, z którym możecie zapoznać się w rozdanej wam broszurze. Legenda ta miałaby sprawić, byśmy uwierzyli, że gdzieś na zaginionej wyspie na północy Syberii istnieją do dziś żywe mamuty, pozostałość epoki lodowcowej. Ta niewielka grupa została w cudowny sposób zachowana przez ponad 12 tysięcy lat dzięki troskliwej opiece Jukoli. Wyspa, na której miałyby żyć te gruboskórne zwierzęta, nazywa się Syberia. Moi drodzy, radzę wam oprzeć się pokusie dawania wiary tym konfabulacjom. Wyspa Syberia nie jest oznaczona na żadnej mapie.
A idea mamutów żyjących w XXI wieku to sen szalonego naukowca. Jukole stali się pierwszymi ofiarami prowadzonej przez Rosjan w XX wieku kolonizacji kontynentalnej Syberii. System kołchozów i sowchozów, wyzysk, pogarda i poniżenie, które musieli znosić, wyznaczył załamanie tradycyjnego trybu życia Jukoli. Od czasu upadku reżimu komunistycznego populacja Jukoli musiała stawić czoła tym samym wstrząsom społeczno-politycznym, których doświadczały inne syberyjskie społeczności. Pociągnęło to za sobą dwie znaczące konsekwencje. Część Jukoli utraciła swą plemienną tożsamość i zintegrowała się z rosyjskim społeczeństwem. Jednak inni długo i z trudem poszukiwali, by przywrócić korzenie zniszczonej przez sowiecki reżim kultury swoich przodków. Na początku XX wieku ostatni prawdziwi Jukole odeszli, by żyć na terenach zajmowanych przez swych przodków. Nikt nie wie, gdzie żyją i w jaki sposób udaje im się przetrwać. Ich istnienie mogłoby być tematem do dyskusji, gdyby nie fakt, że pojawiają się okresowo w najbardziej oddalonych miejscach, gdzie handluje się futrami, by wymieniać kły mamutów na niezbędne im przedmioty. To koniec mojego dzisiejszego wykładu. Dziękuję za udział, pani Walker. Proszę udać się do laboratorium, gdzie znajdzie pani swoją lalkę oraz fotokopię mojego wykładu, których może pani wkrótce potrzebować.
Dziękujemy za wykład, panie profesorze. Możemy dalej spać? Okej. Teraz jak już te rzeczy, które on powiedział w tym wykładzie, są ważne. Musicie je zapamiętać, bo mają wpływ, znaczy się, jakby to powiedzieć, w tej grze nie zrobimy z nich użytku, ale w drugiej części są bardzo ważne. Można co prawda się dowiedzieć większości rzeczy, o których on opowiedział w trakcie drugiej gry, ale bardzo mi się podoba, że umieścili to też w tej. No i ten dokument, który teraz nam da, wyjaśni dokładniej coś, co w drugiej grze nie było, o ile pamiętam, nie było zbyt dobrze wyjaśnione. Dobra, najpierw weźmy to i czytaj to pod swoją kurtką. Przeczytaj. Okay. Ostatnia epoka lodowcowa zakończyła się ogrzaniem planety. Bla, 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 bla. Mogłeś chociaż dać mi wersję, która nie była urąbana kawą.
No nic, generalnie z tą arką chodzi o to, że wbudowali arkę z kłów mamuta. Nie mam pojęcia, jak taka rzecz może pływać. Ale o, to tam jest nasza lalka. Musimy ją koniecznie wziąć, bo Oskar nie pozwoli nam odjechać. Zagadajmy z nim na pożegnanie, jako mojej ulubionej postaci
Co chciałaby...
z tego miejsca.
Przyjazd do Barrockstadt to niezwykłe doświadczenie. Nigdy...
A przybyła...
Tak, o nie...
Na...
Nic nie masz więcej do powiedzenia?
Muszę powinszować panu wykładu.
O.
Miał pan rację, temat jest niezwykle fascynujący. Nie przypuszczałam, że mamuty mogą być tak interesujące.
To, co pani słyszała, jest jedynie wierzchołkiem lodowej góry, moja droga. Jednak, jeśli udało mi się obudzić w pani pasję, mogę być z siebie dumny.
Czy Hans Voralberg zgadzał się z pana hipotezą, że Jukole potrafili poskramiać mamuty?
Hans nie był człowiekiem nauki. Jego patologiczną obsesją było odnalezienie wciąż żyjących mamutów. Taka hipoteza jest nieco przesadzona, nie sądzi pani?
Pan w nią nie wierzy?
Mamuty wymarły tysiące lat temu, tego jesteśmy pewni. Dziś jedyne mamuty na Syberii to te zamarznięte.
Nie wie pan, dokąd mógł udać się Hans po swoim pobycie w Barrockstadt?
Nie, ale nie byłbym zaskoczony, gdyby wyruszył na poszukiwania Jukoli lub tego, co po nich dziś pozostało.
No dobra.
Zostawię pana w spokoju. Mam nadzieję, że za bardzo nie przeszkodziłam.
Słucham? Ach, skąd?
Skądże moje dziecko? Propos mamutów, to właśnie jakiś czas temu słyszałem, nie jakiś czas temu, cały czas się o tym gada, że chcą ożywić mamuty, sklonować je z DNA z tych mamutów znalezionych na Syberii, tych zamarzniętych. Ale według mnie to nie ma szczególnie sensu. Mamuty nie mają jakby swojego miejsca w dzisiejszym środowisku. One nie wymarły z powodu ingerencji człowieka. Ludzie w tamtych czasach nie potrafili tak dobrze tępić gatunków jak w dzisiejszych czasach. Mamuty wymarły dlatego, że środowisko się zmieniło. One były przyzwyczajone do środowiska lodowcowego. Było dla nich za gorąco i rośliny, którymi się żywiły, już może nie było ich aż tak dużo, albo rosły inne, do których nie były przystosowane. Po prostu był...
Może też były za duże na klimat, na cieplejszy klimat, w którym przyszło im mieszkać. Zbyt futrzaste. Musimy iść tamtędy. W każdym bądź razie próba ożywienia mamuta jest bezsensowna, bo to zwierzę i tak mogłoby żyć tylko w zoo, w jakichś specjalnych warunkach. Nie dałoby to nic środowisku, nie zmieniłoby to naprawdę niczego, tylko zrobiłoby więcej kontrowersji i problemów z tym, co później zrobić z tym gatunkiem. Co innego w